Witajcie widzowie, dzisiaj testujemy Cheetosy. Dawno mnie nie było, ale okej. Słodka papryka, nie wiem, czy widać. Mój kolega mnie nagrywa. Więc otwórzmy i powąchajmy to. O, pachnie, pachnie. Pachnie dobrze. Zobaczcie, Cheetosy. Hej, co chcesz zabrać?
Nie widać.
Dobra. Testujemy taki chipsik. Dosyć długi. Generalnie moją twarzą jemy. Nie jest ostre, ale jest słodkie. Zajebiste. Mój kolega próbuje. Jak oceniasz?
To nawet ostre nie jest.
No ale dobre!
To bardziej jak papryka smakuje.
To na tyle. Naura!